Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu marszałek Adam Struzik z najlepszym wynikiem wyborczym w kraju. Powstanie Mazowieckie Centrum Edukacji Ratownictwa Medycznego. Ponad 8 milionów złotych na przebudowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych w regionie płockim i powiatach żyrardowskim i sochaczewskim. Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik w wyborach samorządowych 7 kwietnia zdobył ponad 74 tysiące głosów. To najlepszy wynik w kraju. Województwo mazowieckie może się także pochwalić najwyższą frekwencją podczas głosowania.
Do urn wyborczych poszli mieszkańcy 314 mazowieckich gmin, którzy wybierali 51 radnych. Frekwencja w województwie mazowieckim była najwyższa, wyniosła 56,99%. Zgodnie z danymi z PKW na Mazowszu przedstawiciele obecnie rządzącej koalicji PO-PSL zdobyli najwięcej mandatów – 28. PiS uzyskał ich 21, Koalicja Obywatelska 20, Trzecia Droga 8, a Lewica i Konfederacja po jednym. Po raz piąty najwięcej głosów w kraju zdobył marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, na którego zagłosowało 74 814 wyborców. Wśród marszałków województw drugi i trzeci wynik uzyskali Piotr Całbecki z Koalicji Obywatelskiej, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego i marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski z PiSu.
Bardzo się cieszę, że najwyższa frekwencja była właśnie w województwie mazowieckim w tych wyborach, ponad 56%. Ja osobiście bardzo, bardzo wszystkim Państwu dziękuję za zaufanie. To jest też olbrzymie poczucie odpowiedzialności, która na mnie spada. Chcę powiedzieć, że w ciągu tych 25 lat bycia radnym województwa mazowieckiego starałem się zawsze pracować na rzecz całej naszej mazowieckiej wspólnoty i zamierzam tak czynić dalej.
Na Mazowszu drugi i trzeci najwyższy wynik na listach Koalicji Obywatelskiej i Trzeciej Drogi do Sejmiku uzyskały kobiety. Radna z Warszawy Wioletta Paprocka-Ślusarska zdobyła aż 54 794 głosy, a członkini zarządu Janina Ewa Orzełowska startująca z regionu siedlecko-ostrołęckiego otrzymała aż 43 622 głosy. Bardzo dobre wyniki uzyskali również przewodniczący Sejmiku Województwa Mazowieckiego Ludwik Rakowski startujący z Warszawy oraz pozostali członkowie zarządu województwa mazowieckiego, wicemarszałek Rafał Rajkowski startujący z regionu radomskiego, członkini zarządu Elżbieta Lanc reprezentująca region siedlecko-ostrołęcki, a także wicemarszałek Wiesław Raboszuk startujący z regionu płocko-ciechanowskiego.
Na warszawskim Jazdowie powstanie Mazowieckie Centrum Edukacji Ratownictwa Medycznego. To będzie pierwszy taki obiekt w Polsce i w tej części Europy. Przy placówce będzie też nowoczesna stacja wyczekiwania karetek. W ubiegłym roku do stołecznego pogotowia trafiło także 10 ambulansów zakupionych w ramach unijnego projektu covidowego.
Mazowieckie Centrum Edukacji Ratownictwa Medycznego, czyli obiekt szkoleniowy dla ratowników, powstanie w najstarszym i największym w Polsce wojskowym szpitalu ujazdowskim. Zmodernizowany zostanie murowany budynek dwukondygnacyjny.
My, chcąc zachować jak największą tą tkankę historyczną, zdecydowaliśmy się właśnie na rozbudowę od strony ogrodowej takiego nowoczesnego pawilonu z główną salą wykładową na 120 osób. Pozostałe mniejsze sale zlokalizowaliśmy w tej tkance obecnej i ona w krańcowych skrzydłach. Są też sale szkoleniowe, ćwiczeniowe dla zespołów ratownictwa medycznego.
W placówce znajdzie się również sala symulacyjna odzwierciedlająca warunki w ambulansie. Powstanie też kabina symulacyjna dla kierowców karetki. Centrum ma być otwarte pod koniec 2025 roku. Pod koniec roku do warszawskich ratowników trafiło także 10 z 55 ambulansów zakupionych do stołecznego Meditransu przez samorząd województwa w ramach unijnego projektu covidowego. Karetki kosztowały blisko 5 400 000 złotych.
Są to karetki w pełni wyposażone, mają te wszystkie urządzenia, które służą ratowaniu życia i podtrzymywaniu funkcji życiowych, więc jeśli najstarsza karetka w Meditransie Warszawskim ma 2 lata, to znaczy, że mamy do czynienia z bardzo nowoczesnym taborem.
Wyposażenie jest bogate. To są przede wszystkim nosze wspomagane hydraulicznie, czyli takie, które odciążają pracę ratowników medycznych, ale też i zapewniają wyższy komfort transportu pacjentom. To są na przykład defibrylatory, które zapewniają możliwość teletransmisji do Centrum Teletransmisji, którą prowadzimy przy ulicy Poznańskiej, czyli zapewnienie konsultacji kardiologów. To są najnowocześniejsze respiratory, które umożliwiają pełny zakres terapii tlenem. No to są krzesełka kardiologiczne, które pozwalają transportować pacjentów z mniejszym obciążeniem nawet z wysokich pięter po schodach.
Warszawskie ambulanse każdego dnia wyjeżdżają ponad 700 razy. W ubiegłym roku przejechały w sumie ponad 3,5 miliona kilometrów.
Bardzo dużo nowoczesnych systemów, takich jak systemy parkowania, które pomagają nam w tym, żeby bezpiecznie móc zaparkować pod domem pacjenta. Tak samo mamy też bardzo dużo systemów, które umożliwiają nam wygodne korzystanie z tych karetek pod względem takim, że możemy wrzucić sobie mapę i widzimy dokładnie, gdzie dojechać, ale też przede wszystkim zwiększył się komfort pracy z tyłu. Nowe oświetlenie, nowe różnego rodzaju zarządzanie tutaj środkiem. Mamy dwa monitory, dzięki którym możemy sobie dowolnie dostosowywać światło, temperaturę w środku, więc i możemy działać, jak jest bardzo zimno, ale możemy też, jak jest bardzo ciepło.
Dzięki unijnemu projektowi covidowemu o wartości blisko 600 milionów złotych samorząd województwa zakupił w sumie 161 nowoczesnych karetek obsługujących pacjentów w całym województwie.
Zbiorniki wodne, drogi dojazdowe do gruntów rolnych oraz projekty proekologiczne czy wsparcie dla Ochotniczej Straży Pożarnej to kolejne inwestycje w subregionie płockim.
Sejmik Mazowsza przeznaczył ponad 8 milionów złotych na przebudowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych w regionie płockim oraz powiatach żyrardowskim i sochaczewskim. To w sumie 40 inwestycji. Wiele z tych dróg wymagało pilnego remontu.
Sprzed 50 lat to jeszcze ksiądz zrobił bruk i to były duże nakłady, bo kilometr drogi kosztuje w tej chwili 2 miliony 300, a dlatego, że to musiało być odwodnienie.
Poprawi bezpieczeństwo mieszkańców, zwiększy komfort jazdy, ale też będzie takim impulsem do rozwoju tego terenu.
W gminie Radzanowo przebudowano sprawiające problemy skrzyżowanie w miejscowości Woźniki.
Nie było tu w ogóle, że tak powiem, żadnej organizacji ruchu. A w tej chwili, jak Państwo widzicie, są i odpowiednio pasy, prawda, narysowane, są znaki poziome, są znaki pionowe postawione, czyli jest uporządkowanie tego ruchu.
Przy tym skrzyżowaniu jest również kościół, tak więc w niedzielę jest dużo aut zaparkowanych. Bardzo się cieszę z tych rozwiązań, które zostały wprowadzone, bo one przede wszystkim regulują właśnie przebieg tego ruchu.
Ponad 4 miliony złotych, które trafią do 7 gmin z powiatów płockiego, ciechanowskiego i sierpeckiego, pozwolą na przebudowę i rozbudowę zbiorników wodnych i retencyjnych. Racjonalna gospodarka wodna i ograniczenie odpływu wody na terenach rolniczych ma ogromne znaczenie dla zwiększenia odporności na suszę i zapobiegania powodziom na terenach rolniczych.
PROW na przebudowę zbiornika w Czernicach kwota 89 tysięcy i ten sam program PROW środki unijne na przebudowę zbiornika Woli Wierzbowskiej 152 tysiące złotych.
Samorząd Mazowsza przekazał także miastom Płock i Żyrardów łącznie 540 tysięcy złotych na działania ograniczające niską emisję. Dla Płocka to kolejne wsparcie.
Tym razem z programu wsparcia, który dotyczy czystego powietrza, udało nam się zdobyć 300 tysięcy po to, żebyśmy likwidowali niską emisję, po to, żebyśmy wymieniali źródło ciepła na bardziej ekologiczne, z czego bardzo się cieszymy jako mieszkańcy i samorządowcy.
Myślę, że w kolejnej kadencji, bo ta już się kończy, kolejnej kadencji samorządu, mam nadzieję, że będziemy mogli również współpracować z powiatami i gminami Mazowsza, a także wspólnie z rządem polskim realizować zadania.
W ramach podpisywanych umów wsparcie z budżetu województwa trafiło także do OSP Kanigowo.
Mazowiecki Szpital Wojewódzki w Siedlcach wprowadził automatyczny system dystrybucji leków, co usprawniło działalność szpitalnej apteki. Samorząd województwa na realizację projektu przeznaczył ponad 2 100 000 złotych w ramach funduszy unijnych.
W siedleckim szpitalu wdrożono system przechowywania i podawania leków. Placówka przeszła kompleksową informatyzację. Szpital otrzymał nowoczesny sprzęt i oprogramowanie. Specjalistyczny robot zajmuje się przyjmowaniem dostaw, kontrolą serii i dat produkcji, zgodnością z fakturą oraz właściwą segregacją. Ponadto umieszczone na oddziałach szafy lekowe ułatwiają dawkowanie leków pacjentom.
Taka automatyzacja tego wszystkiego daje gwarancję wyeliminowania pomyłek, Przeterminowań, czy też złych dawkowań, które potencjalnie przecież mieszczą się w ramach ryzyk związanych z funkcjonowaniem szpitala.
Dzięki nowoczesnemu systemowi przechowywania i dystrybucji leków zarówno pracownicy, jak i pacjenci mogą korzystać z bardziej efektywnych i bezpiecznych rozwiązań.
Dawniej robiłyśmy to wszystko ręcznie, wizualnie sprawdzałyśmy każde z opakowań, dodatkowo musiałyśmy zeskanować takie opakowanie, aby sprawdzić jego autentyczność zgodnie z obowiązującą nas dyrektywą antyfałszywkową. Następnie każde z tych opakowań musieliśmy umieścić na półkach, pilnując przy tym, aby najkrótsza data ważności była najbliżej.
Szpital w Siedlcach na realizację projektu otrzymał ponad 10 milionów 400 tysięcy złotych, z czego ponad 8 milionów 300 tysięcy pochodzi z Unii Europejskiej, a prawie 2 miliony 100 z budżetu województwa.
Bardzo ważny projekt, który pokazuje, że wchodzimy w nowoczesność, w pełną automatyzację. Nie wszystkie szpitale generalnie zgodziły się na wzięcie udziału w tym projekcie. Tutaj Szpital Wojewódzki w Siedlcach oczywiście zgodził się i dzisiaj jest liderem właśnie w zakończeniu tego projektu.
To nie pierwsze wsparcie, jakie trafiło do siedleckiego szpitala. Samorząd Mazowsza regularnie inwestuje w rozwój służby zdrowia.
Szpital wkroczył w XXI wiek już parę lat temu, kiedy tutaj uruchomiliśmy pierwszego Da Vinci, gdzie w sposób automatyczny robotem wykonujemy operacje. To nie tylko sprzęt, to nie tylko obiekt, to nie tylko budynki, ale przede wszystkim też finansujemy warsztaty, szkolenia dla kadry medycznej, bo kadra medyczna jest dla nas najważniejsza.
Tylko w 2024 roku samorząd województwa dofinansuje remonty i inwestycje w mazowieckich placówkach medycznych kwotą blisko 440 milionów złotych.
Blisko 30 tysięcy inwestycji za ponad 16 miliardów złotych. To efekt 5 lat pracy samorządu województwa mazowieckiego. W Teatrze Polskim w Warszawie odbyła się uroczysta gala podsumowująca działalność samorządu Mazowsza.
W tym roku mija 25 lat od powstania samorządu województwa mazowieckiego. Ostatnia kadencja była dla niego rekordowo długa, ale i rekordowa w zakresie inwestycji. W ciągu tych 5 lat udało się zrealizować blisko 30 tysięcy inwestycji za 16 miliardów złotych, co daje średnio ponad 8 milionów złotych dziennie.
Udało nam się uratować województwo, jego integralną całość, a jednocześnie udało nam się wynegocjować i z Unią Europejską, i z naszym poprzednim rządem bardzo dobre warunki, jeżeli chodzi o nasz program regionalny Fundusz Europejski dla Mazowsza, bo dokonaliśmy w poprzedniej kadencji podziału statystycznego województwa, ale jeżeli chodzi o efekty, to właśnie ta kadencja była tym momentem.
Mazowsze to region przyszłości. W tegorocznym rankingu The Financial Times European Cities and Regions of the Future doceniono potencjał gospodarczy województwa mazowieckiego.
Jesteśmy regionem, który Wytwarza 24% polskiego produktu krajowego brutto, to już jest kwota przekraczająca 700 miliardów złotych. W euro to jest około 163-165 miliardów euro. I w skali krajów Unii Europejskiej to Mazowsze jest w środku tabeli, tak? Czyli mamy PKB większe niż jeden kraj członkowski Unii Europejskiej.
Samorząd województwa inwestuje w różne obszary, m.in. infrastrukturę drogową, służbę zdrowia, kulturę czy sport. Ostatnia kadencja była szczególnym wyzwaniem dla sejmiku ze względu na choćby pandemię czy wojnę na Ukrainie.
I to też nie było oczywiście bez wpływu na funkcjonowanie Mazowsza i bez wpływu na nasze działania i decyzje, które podejmowaliśmy w tym czasie. A mimo wszystko w tych utrudnionych historii związanych z wysoką inflacją przez wojnę oraz oczywiście nie tylko przez wojnę, ale też działania rządu, doprowadziliśmy do sytuacji, w której mimo wszystko inwestowaliśmy pieniądze, nie oszczędzaliśmy tych środków, między innymi właśnie poprzez fundusze wsparcia dla powiatów i gmin mazowieckich, ale także na zadania własne, na edukację, na kulturę, na sport, na zadania związane z czystym powietrzem i czystą energetyką.
Przed nami kolejna kadencja samorządu województwa mazowieckiego. Ponownie do dyspozycji są duże pieniądze, a plany ambitne.
Mamy do dyspozycji ponad 9 miliardów z nowej perspektywy unijnej pieniędzy na poziomie regionalnym, więc musimy to racjonalnie wydatkować, bo właśnie do końca 2029 roku jest termin realizacji tych pieniędzy. No po drugie oczywiście bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, jeszcze raz bezpieczeństwo, czyli bezpieczeństwo zdrowotne, bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo ekologiczne, żywnościowe, rozwój naszych szpitali, rozwój naszych instytucji kultury, instytucji edukacyjnych. No to wszystko jest kontynuacją. No i też oczywiście infrastruktura, dalej drogi wojewódzkie, obwodnice, ale też rozwój portu lotniczego Modlin.
Nowy skład zarządu poznamy w najbliższych tygodniach.
Gombrowicz to jeden z 5 patronów 2024 roku na Mazowszu. Dla wszystkich miłośników jego twórczości Muzeum Witolda Gombrowicza we Wsoli przygotowuje szereg wydarzeń. Jednocześnie placówka jest w trakcie rozbudowy, dzięki której zarówno pracownicy, jak i odwiedzający już w przyszłym roku będą mogli korzystać z nowej przestrzeni.
W tym roku pośród cyklicznych projektów organizowanych przez muzeum pojawią się również te całkiem nowe. Placówka planuje przynajmniej kilkanaście większych wydarzeń, które odbędą się nie tylko we Wsoli, ale także m.in. w Radomiu, Warszawie czy Paryżu.
Chcemy przekonywać do Gombrowicza nie tylko Gombrowiczem, to znaczy nie tylko tekstami, które napisał Gombrowicz i nie tylko rozmowami o literaturze Gombrowicza, ale chcemy przekonywać do Gombrowicza także Dobrą piosenką, z dobrym tekstem, z ambitną muzyką i takich rzeczy mogą się Państwo spodziewać w ciągu najbliższych miesięcy.
W 120. rocznicę urodzin Gombrowicza, która przypada na 4 sierpnia, zorganizowane zostanie wydarzenie muzyczno-teatralne. Na scenie pojawią się wtedy m.in. tacy wykonawcy jak Lech Janerka czy Artur Andrus.
Dwudniowe urodziny Gombrowicza, gdzie zgodnie z tym, co lubił, tym razem nie będziemy robili wbrew niemu, tylko tak jak lubił, połączymy wysokie z niskim. Będzie rodzaj biesiady, ale będzie też kultura bardzo, bardzo wysoka.
Muzeum organizuje także cykl rozmów pod nazwą Im mądrzej, tym głupiej, które koncentrują się na biografii Gombrowicza.
Naukowcy spróbują mówić w sposób przystępny o właśnie historii życia rodzinnego Gombrowicza i jego wpływie tego życia na jego twórczość, tak żeby rozumieli to też niespecjaliści.
W planach muzeum jest również przetłumaczenie i wydanie korespondencji Gombrowicza do swoich przyjaciół. Wśród listów będą m.in. te od najbliższego przyjaciela Juana Carlosa Gomeza.
Myśmy wiele lat temu tę korespondencję zakupili od Gomeza. Chcemy ją przetłumaczyć i wydać, a także do Haliny Nowińskiej, to zupełnie niedawny nabytek Fundacji Instytut Gombrowiczowski.
Muzeum we Wsoli jest aktualnie w trakcie rozbudowy.
Po podpisaniu tej umowy już z wykonawcą staje się faktem. Powstanie budynek zarówno administracyjny, ale przede wszystkim też wystawienniczy.
Ten obiekt to przede wszystkim ogromny krok do rozwoju Muzeum Witolda Gombrowicza. Mamy nadzieję również, że krok do naszej samodzielności, taki duży, milowy niemalże. No i nowe możliwości. Powinno za tym iść również zwiększenie zatrudnienia, no bo wiadomo, że dwa budynki to już należy wypełnić działalnością i ten nasz ośmioosobowy zespół będzie niewystarczający.
Inwestycje kwotą ponad 12 milionów złotych sfinansował samorząd województwa. Budynki według planu powinny być oddane do użytku w maju przyszłego roku.
Szkoła Drzewna w Garbatce-Letnisku ma szansę na tytuł w ogólnopolskim konkursie Modernizacja roku i budowa XXI wieku. Liczymy na Państwa głosy.
Sale warsztatowe wyposażone w profesjonalne maszyny, pracownie informatyczne i językowe, hala widowiskowo-sportowa, komfortowy internat. To czyni Drzewną najnowocześniejszą szkołą branżową tego typu w Europie. Nowoczesny i ekologiczny obiekt swoim wyglądem nawiązuje do tradycji mazowieckiej architektury drewnianej. Inwestycja kosztowała ponad 116,5 miliona złotych i w całości została sfinansowana przez samorząd województwa mazowieckiego. To kształcenie zawodowe na miarę XXI wieku. Budowa ruszyła w 2022 roku, a już w grudniu 2023 uczniowie zaczęli zajęcia w nowej szkole.
Oczekujemy, że to będzie miejsce kreowania tych zawodów, które z jednej strony giną, Ale z drugiej strony też zawodów kreatywnych, zawodów, które są blisko sztuki de facto.
Jest się czym pochwalić. To jest obiekt, który będzie wyznaczał standardy, jeżeli chodzi o tego typu obiekty w kraju, na pewno w Europie.
Ten ambitny projekt ma szansę na tytuł Modernizacja roku i budowa XXI wieku w ogólnopolskim konkursie budowlanym. Głosować można na stronie www.modernizacjaroku.org.pl w zakładce 28 edycja 2023-2024. Zachęcamy do głosowania.
Jeszcze raz zachęcam Państwa do głosowania i to wszystko w dzisiejszym wydaniu. Do zobaczenia za tydzień.